Ludzki mózg waży średnio około jeden kilogram trzysta gramów i zużywa około dwadzieścia procent całej energii ciała, mimo że stanowi zaledwie dwa procent jego masy. Jego aktywność elektryczna generuje energię wystarczającą do zasilania żarówki o mocy dwadzieścia pięć watów. Co więcej, ludzki mózg ma zdolność tworzenia nowych połączeń neuronowych przez całe życie, co sprzyja nauce i adaptacji. Dzięki technologii druku trzy D naukowcy zrekonstruowali serce z ludzkich komórek macierzystych, co może zrewolucjonizować przeszczepy organów. W przyszłości może to ograniczyć potrzebę dawców i zmniejszyć ryzyko odrzutu przeszczepów. Drukowanie tkanek i organów to ogromny krok w kierunku spersonalizowanej medycyny. Cząsteczki wody, które pijemy, mogą mieć miliardy lat i być starsze niż Słońce. Dzięki cyklowi hydrologicznemu ta sama woda, która znajdowała się w oceanach prehistorycznych, krąży dzisiaj w atmosferze i trafia do naszych szklanek. Oznacza to, że każda kropla wody mogła uczestniczyć w tworzeniu lodowców, przepływać przez rzeki i napędzać życie miliony lat temu. W dwa tysiące osiemnastym roku w Antarktydzie zarejestrowano rekordową temperaturę minus dziewięćdziesiąt osiem i sześć stopni Celsjusa w dolinie na płaskowyżu wschodniej Antarktydy. Tak ekstremalne warunki panują w wyniku braku ciepła słonecznego, wysokiego ciśnienia i niewielkiej wilgotności. Naukowcy badają te rejony, aby lepiej zrozumieć ekstremalne środowiska, które mogą być podobne do tych na Marsie. Kosmiczny śmieć. Na orbicie Ziemi krąży ponad dwadzieścia siedem tysięcy fragmentów kosmicznego złomu, takich jak resztki satelitów, rakiet czy odłamki po kolizjach. Te pozostałości stwarzają zagrożenie dla działających satelitów, stacji kosmicznych oraz przyszłych misji kosmicznych. Agencje kosmiczne opracowują technologie mające na celu sprzątanie orbity, takie jak specjalne roboty czy sieci do chwytania śmieci.